Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało z tego, co się stało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi. A światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła.
Boże Narodzenie to święto sensu świata. Tylko w Bogu można odnaleźć sens wszystkiego. Każdy człowiek jest owocem myśli Boga, Jego pragnienia i miłości. Dlatego też tylko w miłości można zrozumieć, kim On jest i kim jesteśmy my. W Jezusie Chrystusie Bóg powiedział nam wszystko o sobie i o nas.
Bóg objawił się w swoim Słowie, które codziennie możemy czytać, które mówi nam prawdę o naszym życiu, a rozważane w liturgii pozwala poznać Boga, który jest Ojcem, Boga, któremu można i któremu warto zaufać.
Niech ten wielki cud narodzenia Boga będzie dla was wszystkich źródłem pokoju i radości, które są tak bardzo potrzebne dzisiejszemu człowiekowi.
Drodzy, życzymy Wam wszystkim z okazji Świąt Bożego Narodzenia, żebyście byli ludźmi Boga, ludźmi, którzy nigdy nie będą pozbawieni radości, którą daje spotkanie z Bogiem w Jezusie Chrystusie. Jako wspólnota Wyższego Seminarium Duchownego w Tarnowie zapewniamy Was o modlitwie, dzięki której jesteśmy razem i dzięki której stajemy się coraz bardziej ludźmi Bożymi, ludźmi, którzy mają orędzie dla tych, z którymi Jezus Chrystus nas spotyka.
Modlimy się za Was w naszym seminaryjnym domu, aby Wasze rodziny stawiały zawsze Boga na pierwszym miejscu. Pójdźmy do Betlejem, pójdźmy do drugiego człowieka, żeby podzielić się z nim radością, że Bóg jest zawsze z nami.